Wprawdzie trzy gwiazdy u nas w kuchni, ale my chcemy jeszcze <laughs> więcej. Dzień dobry, witamy w nowej odsłonie cyklu Czerwony Dywan.
Dzień dobry.
Aleksandra Grysz, Dominika Matuszak.
Marta Surnik.
Witamy. No ale skoro to Czerwony Dywan, to są z nami przede wszystkim gwiazdy. I dziękujemy, że te gwiazdy nas wspierają. Spójrzcie, jakie. Oto prosto z wakacji. Staszek Karpiel-Bułecka.
Witajcie kochani, z tej strony Staszek z Gór, czyli Stanisław Karpiel-Bułecka. Chciałem pozdrowić wszystkich, z którą myślę bardzo dobrze znacie. Skóralski. Już!
Hej!
Joj!
<laughs>
I jak, drogie panie, zapatrzyłyście się na Staszka i na Grecję?
Ja tylko na Grecję, ja tylko na Grecję, jak coś.
Ja się nie mogę zdecydować, czy na Grecję, czy na Staszka.
Oj, zdecydowanie można się rozmarzyć.
Można.
My mamy sposoby na jesienną handrę. Lato, drodzy państwo, jest wszędzie. Wszystko zależy tylko od szerokości geograficznej. Nasze gwiazdy wiedzą o tym doskonale. Widziałyście zdjęcia Ani Rubik?
Widziałam.
Prawda? <laughs> I to jest najwłaściwsza reakcja. Ania po prostu po raz kolejny pięknie udowadnia, że jest fantastyczną osobą, nie tylko jeśli chodzi o wnętrze. Pozazdrościć można.
Ale chyba nie jest jedyną gwiazdą, która wyjechała na wakacje.
Kto robił to zdjęcie?
Oczywiście, że nie. Wyjechała, a w zasadzie wypłynęła, także Margaret.
Twoje klimaty, Dominika.
Zdecydowanie. My dzisiaj <laughs> Tak, my tutaj razem musimy się na jakiś rejs umówić zdecydowanie.
Moje też, moje też. Tak jest.
Może z Margaret.
Mhm.
Ona w tej chwili pływa po Grecji, nie sama, oczywiście z ukochanym, z którym też pracuje, ale też z całą załogą, przyjaciółmi, znajomymi, bo to jest po trosze taki rejs szkoleniowy. Margaret jest patentowaną żeglarką.
Którzy zostali jednak w mieście. Ja proponuję, można się wybrać od dziś na wystawę La Grande Maison w Willi Fabrykanta w Warszawie, a tam piękne kreacje, archiwalne wydania magazynu Vogue, magazynu
Tak.
Światowo.
owszem, jest światowo. Po raz pierwszy w Warszawie ma miejsce taka właśnie wystawa. Ja byłam zachwycona, można...
Propozycję i państwu. Możemy na przykład poocierać łzy po ostatnim ogłoszeniu Rafaela Nadala, który to postanowił zrezygnować z zawodowej
No,
Chlip, chlip.
kariery tenisisty.
to prawda.
Wszyscy bardzo go opłakujemy. Ja w podstawówce grałam w tenisa i każdy chciał być Nadalem. Nawet dziewczynki chciały być Nadalem. Tymi słowami mówiąc, że był jej ogromną inspiracją. Pierwszy turniej ATP, wiecie, gdzie Rafael Nadal wygrał?
No gdzie? Na pewno ty wiesz.
Ty wiesz.
W Sopocie.
O,
Proszę.
18 lat miał wtedy,
proszę.
Wszystkie drogi prowadzą do Sopotu tym samym.
także nasz chłopak. <laughs>
Ale dzisiaj będzie jeszcze o sporcie u nas w programie.
Mhm.
Oj, będzie się działo. Nie będziemy wszystkiego na razie zdradzać.
Ale będą sportowi goście.
Muszą państwo zostać z nami po prostu.
Będą sportowi goście związani z telewizją. Proszę zostać z nami, a ja teraz widzę gdzieś tu kątem oka, widzę Roberta, a on dla państwa ma same nowości.